Jak tam finalnie to się, wiesz, yy, zakończyło z ilością, ale dygas, no.
Ułożyło, ułożyło. Czy możemy zdradzić liczbę, jaka była do rana, czy nie?
Tak, tak. No myślę, że tak, no.
Widzowie, mieliśmy prawie czterdzieści tysięcy zapisów na presave albumu i to dwa razy więcej niż pewien mm, jeden z popularniejszych raperów, najpopularniejszych raperów w tym kraju.
Słuchajcie, ja, to ja nie wiem, czy mnie słychać, ale generalnie yy, akcja jest taka, że dostałem dzisiaj info, że na pewno w wytwórni, w której to wydajemy, jest to jedna z największych, znaczy jest to jedna z trzech największych wytwórni w Polsce, na pewno nie było nikogo, żaden artysta nie miał tyle presave'ów, co chłopaki z Bungee, także let's go!
Let's fucking go, nic tylko robić muzykę i, i zarabiać obrzydliwe pieniądze. <laughs> Nie no, widzowie, to dzięki wam, to dzięki wam, widzowie.
Tak, no teraz to, teraz tylko koncerty rozpierniczyć.
Dlatego zapraszam wszystkich na koncerty, tak jak powiedziałem, żebyście kurwa potem nie beczeli, że kogoś nie było, bo ktoś przyoszczędził, kurwa.